No, dzisiaj długo oczekiwany przez Was film, jak idziemy na hulajnodze dalej niż na działce. Ło, aż Natalia przyjechała z wrażeń.
Siemanerko.
Będę nagrywał to w, w tej kieszeni. Będzie trochę ciężko. Jakby ktoś pytał, tak, to są Jordany dwójki. Chyba dwójki.
Dobra, więc zapraszamy, już nie przedłużajmy.
No. No, jak coś się źle nagra, proszę pisać w komentarzu. To Natalia usunie.
Tak, więc teraz proszę panie operatorze, zapraszamy na hulajnogę elektryczną.
Dobra. Wsadzę ten telefon do...
Więc uwaga, jakby się coś źle zgrało, to sorki.
No.
Dobra. Chodźcie, pan operator teraz skakuje. Jesteś gotowy.
Daj kask.
Boże. Siemanko.
Tutaj.
Kask, zakładaj.
No i wyjeżdżamy.
Dobra, widzowie, jesteście teraz dość nisko, bo no kieszeń jest nisko, więc dobra, jedziemy.
Dobra.
Znaczy wy jedziecie, ja stoję w miejscu.
Jak chcesz jeździć? Nie.
Też mam jechać?
Może jechać.
Dobra, w takim razie widzowie, ja jadę z wami. Okej, jedziemy. Ło. Jedziemy, jedziemy.
Dalej niż na działkę.
O, lepiej nie podjeżdżajmy znowu, bo proszę cię. Nie chcecie wiedzieć nawet, co się stało. O, jak będzie sorki, jeśli nas trochę źle słyszycie.
No. Może jak nas w ogóle nie słyszę.
No właśnie. Jedziemy! Teraz będziemy jeździć troszeczkę głośniej, bo trochę szumi.
No to jedziemy!
Dobra, jedziemy! Co to jedzie w tym momencie?
Idziemy chyba.
Nie wiem.
No i bo mogę jechać cztery.
Dostałam pasję. Dobra, widzowie, jedziemy, jedziemy!
Woo!
Jedziemy!
Próg zwalniający!
Jaki masz zwolni. Dobra, jedziemy dalej.
Może na plac skoczymy.
A, dawaj na plac.
No to lecimy.
No to lecimy na plac.
O, to się nagrywało.
Tak, to by się nagrywało.
Dobra.
O, widzowie, sobie trochę gadamy na są, więc no.
No.
Okej.
Łaj.
Ło.
O nie, rozładowało się.
A, nie rozumiem. Dobra. <laughs> Mam jeszcze dwie kropeczki.
Żartujemy!
Ojej, prawie wjechaliśmy w krzak.
Wy nie mieliście, my to oczywiście widzimy.
Dobra, jak myślisz, panie operatorze, jedziemy znowu do parku?
Nie.
Tak, dla mnie też nie jedziemy znowu, bo... A co, co powiesz na boisko?
Dobra, idziemy do parku później na boisko.
Dobrze, tylko może lepiej teraz jechać
Juuu,
To teraz, panie operatorze, pojedziemy do siebie po prostu.
No,
Teraz teraz pojedziemy po prostu. Mam nadzieję, że to Dobra, teraz zwolnimy, nie? Ja jestem pasażerem.
no,
Jedziemy w dwójkę w tym momencie na tej hulajnodze. Jestem pasażerem, a pan operator jest kierowcą.
no, bo to moja pieniądza.
No, a.
Składałem,
Tak, sobie razem jeździmy.
bo bardziej, no, mam nadzieję, że to dobrze pojedziemy.
Mam nadzieję, że to się dobrze nagra.
Mam nadzieję, że to się nie wypadnie.
Dobra, i jedziemy tędy. Skręcaj w lewo.
Okej. Możemy iść tędy.
Tak, to już będziemy jechać. Aha. Panie operatorze, kask mi się spada. No, więc co jakiś czas sobie hamujemy.
Pa!
Ło, ale szybko! Hamuj!
Dobra. Ja mam tego bać, jestem kierowcą.
Tak.
Ja już tu jeżdżę, ja jeżdżę hulajnogą hulajnogą. O, właśnie nam kreska spadła, nie.
To przykro.
Dziwnie idzie.
Będziemy na boisko jechać, panie operatorze.
Aha. To robimy nawrotkę.
Jedziemy na wzrost. Robimy sobie na wzrost, tak jak ostatnio. To sobie też jeździmy razem. Tak bez nagrywania.
No.
Tak jak ostatnio taką nakrętkę też robiliśmy.
No i ostatnio nam tak skakało, że możliwe, że telefon wypadnie.
E, tak, tak to ostatnio skało, więc jak wypadł, to przepraszam. No i właśnie teraz macie skakanie. Hop, hop, hop. Ja patrzę, czy tam nie wypada. Na razie jest git, na razie nie wypada.
Zaraz dam, dam Andrzej wypadać.
Co ty kosi?
Jak zacznie wypadać.
O, ale trzęsie. To są takie normalnie wyboje, że...
To jedziesz na maksa. To jedziesz na maksa, patrz. Jestem boomer. Jakby teraz, teraz to już mógłbym kurde spieszyć. Ej, wystraszcie.
No bo naprawdę trochę hamujemy.
Maksymalnie o dziewiętnaście.
Zaczyna przyspieszać. Uhu! Dobra, jedziemy dookoła. Panie Tak dobrze.
Do tygodnia.
O tak. I przy okazji macie małe ten pociągać, tylko może nie.
No. No, zrobimy prawdziwe pytanie.
Tak. A dajcie znać, jeśli chcecie jakieś jakieś
No, wtedy będziemy nagrywać Minecrafta, Minecraft.
Tak. Albo nawet Robloxa.
Tak kupiłem plecak ten. Kupiłem plecak, o. Ten plecak to jest.
Wtedy jak najwięcej.
No. No. dziesięć lat w kanale.
No ale ciężko zjechać sobie na.
Ja wiem.